Hej widzowie, dzisiaj y, y, jestem z koleżanką.
Siema!
Dzisiaj będziemy otwierać, testować bubble tea z żabki ogólnie.
Ej, nawet kolorystycznie się zgadza.
Wiem, że to nie jest ej no. Nie wiem, wiem, że to jest, nie jest nowe, ale no. Dobra, teraz zaczyna Wera. Dobra, jednak nie może zatrzymać, dobra. To najpierw.
Oj.
Oj. Dobra. Słomka jest przynajmniej.
To najważniejsze.
No.
A ja w ogóle mam takie same i jeszcze takiego samego życzenie.
Z, z kapibarą.
Zapłaciła za mnie. Tak. Jej mama myślała, że to jakiś facet, a potem, że jakiś misiek.
Dobra. Ale nie, najpierw trzeba zdjąć to.
Ej, jak to wygląda? Dobra, mi nie pokazuj, bo ja ogólnie też to będę nagrywała.
Ej, tak.
Zapraszam na, zapraszam na mój kanał Werka Kocha Koty.
Dobra, nie pokazuję. Dobra. I oczywiście dobijamy do sześciuset subskrypcji.
A do mnie do dwustu. Dobra, już to otworzyło. Jeszcze spróbuj, czy dobre.
Dobra, wylewamy tam. Myślę, że tyle. Dobra. To może oderwę.
Nagrywałam. A nie lepiej sobie telefon położyć bardziej z boku?
Nie wiem. Dobra.
Także zobacz, ty sobie siedzisz tak, a tutaj się będzie tak sobie.
Dobra. I testujemy.
Dobra, pije ona.
Mm. Na razie wziąłem tylko Liptona, bo mi się to wbić dalej nie chce.
Ale musisz to, wy, to, musisz to wymieszać z tym.
Dobra, wbiłem.
Tym. Mm,
Jak?
no nie wiem, ale tam trzeba wymieszać. Upsi.
Zaczekajcie, może najpierw tą stronę wsadzę, żeby się trochę...
Jak coś, to, y, to nie mój pokój, ja mam białe ściany, a jesteśmy u mojej koleżanki.
O. Mm. No nie mogę kulki trafić.
A ile to mamy litrów?
Mm.
trzysta trzydzieści.
Trafiłam. Dobra, dobra ta kulka.
To jest ogólnie smak yy, mango marakuja, nie? Kapiba.
No. Ocenka teraz. Oceniam to, no myślę, że tak spokojnie dziewięć i pół na dziesięć. No i to było, było na tyle dzisiaj. Pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał i dać komentarz.
A wbijajcie do mnie, ja się nazywam Werka Kocha Koty. Dobijamy dwieście subskrypcji.
No dobra. Yy, no i to by było na tyle. Bye!